Ja wam dam! Ja wam dam!
Chodź stąd! Idziemy!
Jak wrócimy, to ma być tu taki sam bałagan, jak był kiedyś.
Ale my i tak to wszystko naprawimy.
Cieszę się, że cię widzę. Dziękuję ci za wspaniałą pracę i życzę dalszego powodzenia.
Wiesz, Panie Boże, miałbym do Ciebie jeszcze taką maleńką prośbę.
Wiem nawet jaką.
Naprawdę? No to kiedy mógłbym do nich wrócić?
Moje diabły jutro znów pójdą do swojej roboty, a wtedy będziesz mógł się spotkać z braciszkami. Z twoją pomocą staną się aniołkami.
No, ale co z diabłem i z diablicą?
Z ich pomocą zmienisz też i ich. Diablica już jest poruszona, bo spodobał się ten posprzątany pokój. To dobry początek. A zobaczysz, co się dzieje teraz.
Widział ktoś białą farbę?
W piwnicy jest!
Już macie miejsce do roboty!
Ej, ale śpieszmy się, bo jak przyjdzie aniołek, to żeby się ucieszył, że jest posprzątane.
A mi się wydaje, że jak tata wróci, to już się nie wytrze o ścianę, tylko pójdzie weźmie prysznic w łazience.
No, ale wiesz co? Mama też tak zrobi, bo ostatnio jak zobaczyła łazienkę, to zrobiła takie... No i to było takie dobre och, a nie takie złe. No, z czasów, kiedy była jeszcze anielicą.
Witajcie, diablątka!
Aniołek! Aniołek!
Ojej, jak tutaj pięknie i czysto, wszystko posprzątane.
Od rana się staramy.
My też pomagaliśmy.
Naprawdę? Wiecie co? To w nagrodę nauczę was piosenki.
Nauczymy się piosenki, aniołek nam obiecał.
No to mów, mów.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Kto się nawróci, ten się nie smuci. Każdy święty chodzi uśmiechnięty, tylko nawrócona jest zadowolona. Każda święta chodzi uśmiechnięta. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może święty być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje, bo święta załoga kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje. Cześć! Święta załoga kocha tylko Boga. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być.
Dziękujemy Państwu bardzo. Wystąpili przed Państwem harcerze z 16. Krakowskiej Drużyny Harcerskiej. Mamy nadzieję, że się podobało. Dziękujemy jeszcze raz.
A my prosimy do nas naszą druhę, która to wszystko zorganizowała, druhnę Elę, reżyserkę.
To już wszystko. Dziękujemy bardzo.